Przedszkola Spektrum, które obecnie mamy w Poznaniu na ulicy Milczańskiej, na ulicy Roboczej, a także w Wirach pod Poznaniem, to są placówki przyjazne sensorycznie. Co to oznacza? Mamy bardzo dużą świadomość zaburzeń rozwojowych i istoty materii tak naprawdę autyzmu, w którym występują liczne trudności, wyzwania, zaburzenia sensoryczne, które mogą zakłócać tak naprawdę każdego dnia na różnym etapie funkcjonowanie dzieci, a tym samym przyswajanie wiedzy i przyswajanie umiejętności. Stąd też skupiamy naszą uwagę na dużej dbałości, by placówki, które prowadzimy, były placówkami dostępnymi sensorycznie. Zatem nasze wnętrza są odpowiednio dostosowane pod względem kolorystycznym, pod względem wyciszenia, pod względem takiego spokoju, bym powiedziała, estetycznego. Staramy się, żeby nasze dzieci żyły w warunkach i rozwijały się w warunkach, w których jest miejsce wolne od zapachu, czy w miejscach, w których jest odpowiednie oświetlenie, ponieważ wiemy, że to może wpływać na efektywność terapii. Czasami rodzice są zaskoczeni, dlaczego w naszych przedszkolach jest tak dość surowo albo dość jednolite kolory, albo dlaczego nie ma mnóstwa różnych drobnych elementów dekoracyjnych, które się pojawiają w placówkach masowych. I jest to naszą mocną stroną, jest to naszą zaletą, ponieważ wiemy, że w zaburzeniach rozwojowych u dzieci szalenie ważne jest stworzenie takiego środowiska, które nie będzie dziecko rozpraszało, które nie będzie powodowało, że dziecko nie będzie w stanie przyswajać umiejętności i wiedzy. Zatem nasze przedszkola, przedszkola Spektrum, są przedszkolami dostępnymi sensorycznie. Serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka autyzm myślnik spektrum kropka p l.